Jaxon Arcadia Jig Spin Spinning dwa i jeden metra od trzech do dwunastu gram ciężar wyrzutu. Wędka nadaje się do połowów spinningowych, bardzo dobrze i estetycznie jest wykonana. Yy, skrócony ma dolnik poniżej uchwytu kołowrotka, rozwiązanie takie wyraźnie ułatwia operowanie kijem. Seria Arcadia, blanki wykonane są z materiałów kompozytowych z przewagą włókna szklanego i żywic epoksydowych. Wędka ma bardzo wysoki standard wykończenia, przelotki są klasy Slim T S, ponadto ma uchwyt do kołowrotka z wkładkami stabilizującymi, a rękojeść jest korkowa. Długość transportowa sto osiem centymetrów, z dwóch części jest składana, no i waga sto siedemdziesiąt dwa gramy. No i nasz kijaszek będzie uzbrojony w taki kołowroteczek mały. Ponoć to jest sześciołożyskowy, pewnie jakaś chińszczyzna, bo yy, koszt, śmieszna kwota. trzydzieści osiem złotych z gwarancją na rok. Więc no, nie można się spodziewać cudów. Ale tak z ciekawości to wziąłem. Tanie, zobaczymy, co to jest warte. No widać, że jakiś korpus metalowy. Ze stopów chyba, no raczej metalowych, nie magnezowych. Wygląda na solidny. Hamulec tutaj z dołu. Firma Sportfish. Model Tropi. Tropi dwieście. No, szpula zdjęta, tak to wygląda, nic skomplikowanego. I tutaj właśnie ten Computer Balance. Sześciu łożysk. Hamulec mamy tutaj pod szpulą też. Zatem montujemy to do naszego nowego kijka i wybierzemy się na spinning. Widziałeś?
Ciężko to nagrać.
No wiem, bo to woda taka. Tylko na chwilę, nie? dziesięć sekund to robię. Kurde, myślałem, że już coś mamy. Za trawkę.
Wędka przetestowana, kołowrotek też. trzydzieści osiem złotych kołowrotek, czterdzieści wędka. Wcale nie potrzeba wydawać majątku, żeby fajnie rzucać daleko malutkimi klisterami. Jaxon Arcadia Jig Spin dwa dziesięć metra. Całkiem fajne wędzisko.